No dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Max Elektro i od razu zapraszam Was na herbatkę ze Zbigniewem. Już tutaj w tym czajniku elektrycznym gotuje się woda. Wyobraźcie sobie, że jest to polska marka Kernau. Oni potrafią w design. Zobaczcie, jak on ładnie wygląda, ale zobaczcie. Para buch, czajnik w ruch. Robimy herbatę. I od razu Wam powiem, że ten czajnik elektryczny wystąpi dzisiaj w roli głównej. Nie on jeden. <laughs> Haha. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia mojego materiału. No słuchajcie, moja herbata już przestygła. O, mm. Jest pyszna. Nie wiem, jaką Wy lubicie pić herbatę. Ja piję zwykłą czarną, natomiast dodaję do niej zawsze miód, cytrynę, czasami pomarańcze, imbir, no, w zależności od tego, jaka jest pora roku. Ale nie zrobiłbym herbaty, gdyby nie gorąca woda. No i tutaj, prawda, ten piękny, designerski czajnik elektryczny <laughs> bardzo mi pomógł. Słuchajcie, trzy piękne czajniki elektryczne. Wyglądają naprawdę moim zdaniem zjawiskowo. Pięknie się mienią. Srebrny, taki szampański, stalowo, stalowo-czarny, w zależności od tego, jak pada na te czajniki światło. Nie są duże, są ładne. Nie wiem jak wy, ja kupuję oczami, prawda? Potem też chcę, żeby coś, co kupię, ładnie wyglądało w kuchni. A te czajniki na pewno zwrócą na siebie uwagę i innych domowników, a także gości, którzy do Was przyjdą w odwiedziny. Nie są duże, ale pomieszczą jeden litr wody. A więc ze spokojem przygotujecie za jednym razem herbatę czy jakiś napój gorący dla czterech, a może i pięciu osób, w zależności od tego, czy wykorzystacie do tego filiżankę, szklankę, a może jakiś duży kubek. Każdy czajnik elektryczny ma tutaj oczywiście podziałkę. Widzicie, tutaj mamy wskaźnik, ile wody jest w środku. To przecież, wiecie doskonale, jest ważne. Słuchajcie, czasami zdarza mi się tak podejść do czajnika bezmyślnie, odruchowo i go włączyć. Nie sprawdzę wcześniej, czy w środku jest wystarczająca ilość wody. Pomimo tego, że na przykład jest ta podziałka czytelna w przypadku e, czajnika Kernau. No i co się wtedy może stać, jeżeli jest za mało wody? No wiadomo, możemy spalić czajnik. W tym czajniku nie grozi Wam taka sytuacja, dlatego że jest tutaj specjalny, inteligentny system, który w przypadku, kiedy nie ma w ogóle wody albo tej wody jest za mało, automatycznie wyłączy nam grzałeczkę. No jest to system bezpieczeństwa bardzo istotny. Poza tym grzałka elektryczna znajduje się w środku w dnie, czyli ta grzałka jest płaska, co pomaga nam utrzymać te czajniki w czystości, ale ma także wpływ na oszczędność, oszczędność energii elektrycznej. Jeżeli ktoś z Was, a mam nadzieję, że wszyscy z Was dbają o środowisko, i nie chcą płacić zbyt wysokich rachunków za prąd, myślę, że <laughs> raczej to drugie, no to to jest idealna propozycja dla Was. Kolejna rzecz, zobaczcie, mamy tutaj podstawę, prawda? Jest podstawa i na tej podstawie ten czajnik po prostu nam się kręci. Ta podstawa jest obrotowa, w zasadzie czajnik na tej podstawie. To jest bardzo wygodne rozwiązanie dla wszystkich osób leworęcznych. Nie muszą kombinować, wyginać ręki, tylko po prostu podchodzą, okręcają sobie, przekręcają ten e, czajnik tak, jak im wygodnie, biorą, e, nalewają wody i potem zagrzewają i e, parzą herbatę czy kawę. Prawda, że wygodne? Prawda. Kolejna rzecz. Przewód jest chowany w tej podstawie. Jest bardzo długi, łatwo się go wyciąga, ale równie łatwo się go zwija. Zobaczcie, on się chowa do środka. O, i już. Kolejna bardzo ważna rzecz w każdej kuchni, też ma wpływ na bezpieczeństwo. Trzy ssawki są tutaj, takie ssawki, które powodują, że kiedy położymy, postawimy ten czajnik na blacie kuchennym, on się po prostu do niego przyssie i nie będzie się ruszał. Też bardzo istotna kwestia. Jeżeli chodzi o wygodę, warto zwrócić uwagę na ten uchwyt ergonomiczny, przemyślany, bardzo łatwo, zobaczcie, otwiera się ten czajnik, bardzo łatwo się także zamyka. Proszę bardzo, podchodzimy, naciskamy, zamykamy. Niby banalna rzecz, ale ma wpływ na nasz komfort, na komfort użytkowania. Teraz tak, w środku mówiłem już Wam o grzałce, prawda? Ale nie mówiłem Wam jeszcze o ściankach. Te ścianki są potrójne. Co nam to daje? <laughs> Słuchajcie, po pierwsze, kiedy zagotujemy wodę, możemy ten czajnik bez żadnego problemu o, wziąć tak i go przenieść. Nie oparzymy się. Po drugie, kiedy mamy trzy warstwy ścianki, to woda, która jest już zagotowana, przygotowana w tym czajniku, dłużej utrzymuje temperaturę, wysoką temperaturę. A więc dajmy na to, nie wiem, <laughs> mi się też to bardzo często zdarza, idę do kuchni, robię sobie herbatę, zaparzam, wracam do pokoju. W tym momencie żona nagle mówi: kochanie, zrobiłeś mi herbatę? Ja mówię, wiesz co, <clears throat> przepraszam, ja nie zrobiłem. Lecę od razu do kuchni i nie muszę już włączać tego czajnika, tylko wykorzystuję tę wodę, która tam jest, bo ona jest cały czas gorąca i bez żadnego problemu zaparzę herbatę. A więc kolejna kwestia to oszczędność energii elektrycznej. No bo jeżeli mamy ciepłą wodę, długo, prawda, się utrzymuje ta temperatura, to nie musimy jej ponownie zagrzewać, nie musimy włączać tego czajnika. Kolejna bardzo ważna kwestia to oczywiście dbałość o każde urządzenie, które mamy w domu, zwłaszcza o czajnik elektryczny. Jak doskonale wiecie, twarda woda ma wpływ na czajnik elektryczny, prawda? No, osadza się kamień. Jak Wam mówiłem, w usunięciu tego kamienia pomoże Wam ta płaska grzałka. Łatwiej ją wyczyścić, ale Od czasu do czasu warto też, zobaczcie, wyczyścić ten filtr antywapienny. Po prostu go wyciągamy i czyścimy. Ten filtr także zatrzymuje to wszystko, czego nie chcemy widzieć w herbacie, prawda, czy w kawie. A więc mamy tutaj rozwiązanie, które skutecznie dba o to, żebyśmy pili naprawdę dobrą wodę bez kamienia. Moi drodzy, te czajniki elektryczne zrobiły na mnie bardzo dobre wrażenie. Nie tylko dlatego, że są ładne, że jestem wzrokowcem, że lubię ładne rzeczy i kupuję oczami. To naprawdę przemyślana konstrukcja, wygodna, z myślą dla każdego użytkownika. Mam tutaj na myśli oczywiście prawo czy leworęcznych. Dbają o środowisko, prawda, bo są energooszczędne, łatwe w utrzymaniu czystości, mają filtr antywapienny, yy, przemyślany, komfortowy uchwyt, włącznik. Yy, w końcu mamy tutaj podziałkę, prawda, widzimy dokładnie, ile wody znajduje się w tym czajniku elektrycznym. No czegóż więcej chcieć. Jeżeli jesteście zainteresowani tymi czajnikami elektrycznymi polskiej marki Kernau, to zapraszam Was na zakupy do ponad czterystu stacjonarnych sklepów w całej Polsce, oczywiście sieci Max Elektro. Czajniki kupicie w ich sklepie internetowym, jakżeby inaczej, wygodnie siedząc w fotelu w domku, być może popijając herbatkę albo kawkę. Ich adres to w w w kropka max elektro kropka p l. I to wszystko na dzisiaj. Jeżeli je kupicie, to koniecznie, koniecznie napiszcie w komentarzach, jak Wam smakowała herbatka albo kawa zrobiona z wody przygotowanej właśnie w takim czajniku Kernau. Do zobaczenia. Cześć!